A dla ciebie, młody?
To co ty?
McRoyal. Starszy brat wśród burgerów.
Kosmetyki z witaminą C są wszędzie. Dlaczego powinnam wybrać L'Oréal Paris?
Różnica tkwi w nauce.
Nowe serum Revitalift Clinical zawiera aż dwanaście procent czystej witaminy C. Testy pokazały, że czysta witamina C ma natychmiastowe działanie antyoksydacyjne. Odkryj rozświetlający duet. Krok pierwszy. Serum wyrównuje koloryt i wygładza skórę. Krok drugi. Ultralekki U V Fluid S P F pięćdziesiąt. Chroni przed fotostarzeniem. Revitalift Clinical dla cztery razy bardziej rozświetlonej skóry.
Stosuj codziennie rano przez cały rok.
Jesteśmy tego warte.
Dzień dobry, Marcin Fijołek. Rozpoczynamy Graffiti, najważniejszą polityczną rozmowę poranka. Witam Państwa serdecznie, a w studiu witam naszego gościa, Adrian Zandberg, współprzewodniczący partii Lewica, razem poseł Lewicy z Warszawy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Premier Mateusz Morawiecki, panie pośle, razem e, ogłosił wprost, że razem z październikowymi, prawdopodobnie październikowymi wyborami będzie referendum w sprawie polityki migracyjnej. Zastanawiam się, jaki powinna przyjąć plan, jaką strategię objąć e, opozycja na te najbliższe tygodnie kampanii w cieniu migrantów.
Ma pan na myśli w odniesieniu do tego referendum, czy tak po prostu?
I to, i to, bo jak rozumiem, będzie trochę to toczyło się równolegle.
Dobrze. Powiem tak, jeżeli chodzi o to referendum, to ono jest trochę niepoważne. Jest niepoważne, bo pan premier Morawiecki najpierw nie umiał wynegocjować w Europie niczego, co było celem rządu. Później przyjechał do Warszawy, zrobił gniewną konferencję prasową, a teraz po czasie chce przeprowadzać referenda. Sensu w tym za wiele nie ma, po prostu.
Czyli Lewica będzie przeciw wnioskowi o referendum.
Tak, ja po prostu wolałbym, żebyśmy w Polsce nie nadużywali instytucji referendum, dlatego że komuś źle idzie w kampanii wyborczej, to w związku z tym sięga po referendum. Już był jeden taki, który liczył na to, że się podeprze referendum, kiedy mu źle szło w kampanii wyborczej, to był prezydent Komorowski. Skończyło się to źle dla prezydenta Komorowskiego i myślę, że podobnie kiepsko skończy się dla Morawieckiego. Natomiast no, dla mnie kluczowa sprawa jest taka, że pan premier Morawiecki nie wynegocjował w Brukseli tego, co nam się realnie należy, czyli pieniężnego wsparcia związanego z tym, że do Polski trafiła duża grupa uchodźców wojennych z Ukrainy. No i prawda jest taka, że dostaliśmy na to, żeby sobie z tym poradzić, zdecydowanie zbyt mało środków z Brukseli. No i to jest odpowiedzialność pana Morawieckiego, że tego nie wynegocjował. I to jest zupełnie podstawowa sprawa, którą rząd zawalił. I to całe gadanie o referendum, te, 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 te wszystkie gniewne konferencje prasowe, no one są po to, żeby zamaskować nieudolność rządu na arenie europejskiej.
A może to pan, panie pośle, próbuje dzisiaj trochę zamaskować tę dyskusję i emocje wokół tej debaty, bo emocje są jasne.
Tak to rozumiem.
Wielu, po wiele Polek, wielu Polaków po prostu obawia się polityki przymusowej relokacji ze strony Brukseli.
No, polityka przymusowej relokacji nie ma specjalnie wielu entuzjastów. Ja też nie należę do entuzjastów przymusowej relokacji, bo w realiach Schengen przymusowa relokacja po prostu nie zadziała. To, czego potrzebujemy natomiast, to jest mechanizm solidarności. I tutaj ja nie mam żadnych wątpliwości, że potrzebujemy silnego mechanizmu solidarności finansowej dla tych krajów, które muszą mierzyć się z tym, że w jakimś momencie, ze względu na przykład na wojnę tuż za ich granicą, napływa do nich wielu uchodźców wojennych.
Czyli rząd, w którym udział miałaby Lewica, dołączyłby do tego paktu migracyjnego.
Tyle.
Paktu solidarnościowego, o którym mówi Komisja Europejska.
Nie no, rząd, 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 w którym miałaby głos Lewica, przede wszystkim wynegocjowałby jedną zasadę, to znaczy, że solidarność działa w obie strony. To znaczy, to nie może być tylko nasza solidarność z innymi krajami w Europie Południowej, kiedy one mają kłopoty, to też musi być większa solidarność innych krajów europejskich z Polską wtedy, kiedy na Polskę spada ciężar pomocy uchodźcom wojennym. Ja uważam, że to jest podstawowa zupełnie sprawa. To powinny być dużo większe europejskie pieniądze. Na tym polega w ogóle mechanizm solidarności, że jeżeli jakiś kraj ze względu na wyjątkową sytuację międzynarodową ma naprawdę trudno, a trzeba powiedzieć sobie otwarcie, kiedy setki tysięcy ludzi uciekających przed wojną z Ukrainy trafiły dla Pol- do Polski, to to był duży nacisk na wiele instytucji publicznych w Polsce, pozarządowych, ale też mówię o szkołach, tak, to to generuje koszty i po to mamy Unię Europejską, żeby w takiej sytuacji sobie na serio pomagać.
Pozarządowych, samorządowych, tak. To prawda.
Ja mówię o tym też zupełnie bez ogródek, że Europejska Partia Ludowa, która odgrywa dominującą rolę w, dzisiaj, w tej kadencji Europarlamentu, w Komisji Europejskiej, no niestety trochę miała w tej sprawie węża w kieszeni i to niedobrze. Lewica zdecydowanie zwiększyłaby te środki i mówię to z pełną odpowiedzialnością, wracam teraz właśnie z Wiednia. Rozmawialiśmy tam z nowym kierownictwem austriackiej lewicy, z Andreasem Bablerem, z, z burmistrzem Wiednia i tam jest pełne zrozumienie dla tego, jak wielki był wysiłek Polski, jeżeli chodzi o pomoc uchodźcom wojennym.
O wnioskach, o wnioskach z Wiednia jeszcze powiemy, panie pośle.
I myślę, że to jest takich, takich ludzi, którzy myślą w ten sposób, jest w Europie wiele, tylko trzeba umieć budować sojusze w tej sprawie, żeby te ważne dla Polski sprawy załatwiać.
Jasne.
Po prostu.
O wnioskach, o wnioskach z pana wizyty w Wiedniu jeszcze powiemy e, za chwilę, ale chciałem wrócić do tej strategii opozycji na najbliższe tygodnie, bo widział pan, zresztą komentował pan żywo na Twitterze film Donalda Tuska, e, który wrzucił na TikTok.
Rząd tego nie zrobił. Mhm.
Polacy muszą odzyskać kontrolę nad swoim państwem, jego granicami, mówił lider Platformy, przestrzegając przed takim projektem rozporządzenia M S Z u, które e, otwierałoby tak naprawdę e, furtkę na łatwiejsze wizy pracownicze dla, dla dwudziestu jeden krajów, głównie z Azji. Dzisiaj czytamy w Dzienniku Gazecie Prawnej, że PiS się z tego rozporządzenia wycofuje. Może jest tak, że to Donald Tusk ma lepszą strategię na tę dyskusję o migracji.
Ja uważam, że na potrzeby taktyczne polityki nie można, nie można odwieszać na kołku wartości. I w związku z tym mówię bardzo jasno i jednoznacznie, Lewica nie będzie igrała w tej kampanii z rasizmem. Lewica nie będzie tych wartości zdradzać po prostu. Możemy rozmawiać o różnych aspektach polityki migracyjnej i o tym, żeby podchodzić do nich pragmatycznie i rozsądnie. Ja jestem za tym, żebyśmy taką rozmowę w Polsce prowadzili, ale ta granica, jednoznaczna dla nas granica jest taka, że mówimy nie dla straszenia, bo ze straszenia niczego dobrego nie będzie.
Ale pana zdaniem lider Platformy igrał w tym nagraniu z rasizmem, bo, bo politycy P O mówią, on tylko wytykał hipokryzję politykom PiSu.
To był... Wie pan, jak, jak pierwsza osoba mówi ci, że jesteś pijany na imprezie, to można ją zignorować. Jak druga mówi, że jesteś pijany, to można wzruszyć ramionami, ale jak mówi ci to piąta, szósta albo siódma, to lepiej się położyć, przespać i następnego dnia zastanowić się, czy się przypadkiem nie chlapnęło odrobinę za dużo. I naprawdę, no to nie był fortunny filmik, tak to w największym skrócie ujmijmy. Natomiast wracając do polityki migracyjnej, wie pan, ja mam poczucie, że to straszenie w Polsce zajęło miejsce poważnej rozmowy o rzeczywistym zjawisku, z którym mamy do czynienia.
No to poważna, poważna rozmowa, panie pośle, bo napisał pan, że, że jest otwarte pytanie, czy ważne, jak utrzymać kulturową i w polskim przypadku to wyzwanie językową spójność, jak nie dopuścić do trwałego wykluczenia migrantów, do organizowania się w Polsce jakichś gett migrantów.
To znaczy... Mhm.
A może jest tak, że nie da się tego zrobić z masową migracją i, i, i z liberalną polityką azylową?
Tylko co znaczy liberalna polityka? Bo moim zdaniem dzisiaj liberalna polityka w Polsce to nie polega na tym, że ktoś, kto, że, że nie wiem, że, że, że pani Irina z Tadżykistanu, która lepi pierogi, dostała pozwolenie na pracę. Nie, no, problem z tą liberalną polityką polega na tym, że ona prywatyzuje dzisiaj zyski. Zyski mają te firmy, które zatrudniają, w, w, zatrudniają migrantów, natomiast zamyka oczy na społeczne koszty, czyli tak naprawdę uspołecznia straty. I to jest problem polityki liberalnej, jeżeli chodzi o migrację.
Tylko czy da się go rozwiązać, czy da się bez y, y, przymknięcia nieco tych drzwi?
Już, już mówię, już mówię, już mówię o jakich, o jakich, o jakich rzeczach, o jakich rzeczy mi chodzi. No pierwsza i podstawowa sprawa jest taka, że ludzie, którzy przyjeżdżają do Polski, muszą nauczyć się języka polskiego. A dzisiaj polskie państwo po prostu zamyka oczy i udaje, że to się nie dzieje.
Czyli co, po dwóch, trzech miesiącach, po pół roku test z języka dla przy, przy, przyjeżdżającego do Polski?
Bezpłatne, organizowane przez państwo intensywne kursy języka polskiego. To jeśli chodzi o pokolenie rodziców. Druga sprawa to jest zajęcie się dziećmi. Przecież ta porażka, którą odniosła Francja, To była porażka dotycząca drugiego, trzeciego pokolenia. Tak? Pierwsza i zupełnie podstawowa sprawa jest taka, że musimy zadbać o to, że dzieciaki, które tutaj przyjeżdżają z rodzicami, nauczyły się porządnie języka polskiego, bo jak tata Gruzin, który jeździ na taksówce, nie zna za dobrze tego polskiego, no to on swojej córeczce nie pomoże w odrobieniu lekcji z języka polskiego. Polska szkoła przyzwyczaiła się do tego, że wiele obowiązków składa na rodziców, ale w przypadku dzieciaków ze specjalnymi potrzebami, a dzieciaki z rodzin, w których nie mówi się dobrze po polsku, to są właśnie dzieci ze specjalnymi potrzebami, potrzebna jest po prostu pomoc, jeżeli chodzi o to, żeby sobie w tej szkole poradzić.
To co poza językiem, panie pośle?
Co to tak naprawdę ta historia z migracją odsłania? No ona odsłania w ogóle słabość polskiego państwa, które jeżeli chodzi o edukację, po prostu zbyt mało środków przeznacza. Drugi przykład, tak? To znaczy mieszkania. Że ten patologiczny rynek najmu mieszkań, który mamy w Polsce, ta kompletna wolna amerykanka, ona wali równo w młodych ludzi w dużych miastach, którzy nie mają mieszkania, którzy zaczynają swoje życie zawodowe, ale tak samo uderza też w tych ludzi, którzy do Polski przyjeżdżają za pracą. To, co my proponujemy, to zamiast tej wolnej amerykanki, to żeby polskie samorządy zaczęły budować na wynajem i zaczęły zagospodarowywać pustostany.
To skoro pan, panie pośle, wywołał temat...
Wtedy, jeżeli rozluźnimy rynek mieszkaniowy, no to najzwyczajniej w świecie wszystkim będzie żyło się lepiej.
To skoro pan wywołał do tablicy temat, temat mieszkań, wczoraj w tym studiu w gościu wydarzeń Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii, przekonywał mnie, że po pierwsze ten kredyt na dwa procent wczoraj uruchomiony pozwoli rozwiązać część problemów młodych ludzi, a po drugie, że równolegle jest otwarta linia kredytowa dla samorządów, z której mogą korzystać właśnie na budowę mieszkań komunalnych.
Dobrze, zacznijmy od tego, że pan minister Buda powinien się zdecydować. Albo twierdzi, że jego program będzie mieć duży wpływ na rynek mieszkaniowy, że coś znaczy. No i wtedy niestety, bardzo mi przykro, ale on jest tak skonstruowany, że pchnie w górę ceny mieszkań. Albo jeżeli twierdzi, że program nie ma żadnego znaczenia, jest marginalny i w ogóle nic nie znaczy, no to, to tak naprawdę trochę nie ma się czym zajmować, tak? Bo mówimy o jakiejś garstce ludzi, którym pomożemy w chwili, kiedy jest morze ludzi, którym trzeba pomóc.
Może sektorowo pomoże dla czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy par albo singli, którzy złożą ten wniosek w tym roku.
My mamy w Polsce w tym momencie lukę mieszkaniową, która jest w okolicach miliona mieszkań. I po prostu tę lukę trzeba zasypać. I teraz, żeby to zrobić, potrzebujemy przeznaczyć duże pieniądze z budżetu państwa. My szacujemy, że to jest około jednego procenta P K B, czyli ponad dwadzieścia miliardów złotych rocznie. I teraz, jeżeli je przeznaczymy na ten cel, tak jak to się marzy panu ministrowi Budzie, czyli rozdamy je deweloperom za pośrednictwem banków, to efekt będzie taki, że to będzie po prostu jak krew w piach. To znaczy, te, to zna, ale proszę, proszę pozwolić, że opowiem, na czym polega problem z tym mechanizmem.
To kto ma te mieszkania budować, jeśli nie deweloperzy?
Bo przecież jeżeli na rynek, na którym jest ograniczona podaż, Dołożymy w ten sposób na rynek prywatny pieniądze, no to deweloperzy zrobią to, co każdy przedsiębiorca, to znaczy po prostu podniosą ceny. A banki na marżach, na obsłudze zarobią swoje. Więc te publiczne pieniądze w tym modelu ministra Budy po prostu przepalimy i na koniec będzie tak, że te rodziny, które przed zaczęciem tego programu nie stać było na mieszkanie, po zaczęciu tego, po tym jak to się rozwinie, nadal nie będzie stać.
Wracam do pytania.
Natomiast rozwiąza- właśnie chcę powiedzieć, że jakie jest nasze rozwiązanie?
Kto ma budować te mieszkania, jeśli nie deweloperzy?
Nasze rozwiązanie polega na tym, że zamiast wrzucić te pieniądze na rynek, tak, bo to nie o to chodzi, czy deweloperzy zarobią, tylko chodzi o to, czy spekulują na cenach, tak? My chcemy te pieniądze dać samorządom, tak żeby samorządy nie produkowały kolejne mieszkania na rynek tutaj, tylko żeby najzwyczajniej w świecie przy pomocy publicznego mechanizmu najmu ten rynek rozluźniły, żeby ludzie mogli pójść do swojego samorządu i liczyć na to, że od tego samorządu będą mogli wynająć to mieszkanie. Takie programy na małą skalę uruchomiły już te samorządy, w których działają lewicowi radni. Wróciłem w jakiś czas temu z Dolnego Śląska, tam są takie przykłady. We Włocławku jest, jest, jest sztandarowy przykład, tylko no, co mogą zrobić samorządowcy za własne pieniądze?
No to może to działa.
No to co we Włocławku, postawić jeden, dwa bloki. A my potrzebujemy pieniędzy z budżetu państwa, nie do banków i deweloperów, tylko do samorządów, na samorządów.
Czyli większa, większe pieniądze. To skąd wziąć te dwadzieścia miliardów, panie pośle? Kosztem czego?
No nie, no panie redaktorze, to tak nie działa.
To tak nie działa?
Akurat w przypadku budownictwa, które jest samonapędzającym się kołem, to naprawdę tak nie działa, jeżeli, jeżeli, chodzi, jeżeli chodzi o dochody podatkowe.
Czyli możemy się zadłużyć na te dwadzieścia miliardów?
Natomiast ja mówię też bardzo otwarcie i jasno, jeżeli chodzi o polski system podatkowy. No to jest patologiczna sytuacja, w której my pozwalamy na to, żeby międzynarodowe korporacje w Polsce nie płaciły podatków. A tak niestety dzisiaj jest. Państwo polskie jest utrzymywane przez pracowników i przez drobnych przedsiębiorców. Natomiast giganci po prostu polski system podatkowy omijają.
Czas nas dogania. A jeszcze jedno...
I chcę powiedzieć o jednej rzeczy, co jest moim zdaniem chyba największym moim e, zdziwieniem w tej kadencji.
Króciutko, panie pośle, bo
My przynieśliśmy rządowi na tacy gotowe rozwiązanie zwiększenia dochodów budżetu państwa.
mówi pan o podatkach do korporacji.
Opodatkowanie wielkich korporacji cyfrowych.
Projekt utknął w Sejmie.
Premier Morawiecki tak się bał wielkich korporacji, że nawet nie poddał tego wniosku pod głosowanie. I to jest moim zdaniem najlepsza recenzja tego tchórzliwego rządu.
Panie pośle, to na koniec pytanie o kiełbasę wyborczą. Czy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nowej lewicy wypada uprawiać politykę przy grillu z kiełbasą i kaszanką w dłoni? To jest zupełnie poważne pytanie, które zadaje w krytyce politycznej europosłanka Sylwia Spurek. A propos waszej wakacyjnej trasy lewicy.
No, europosłanka Spurek, jak rozumiem, jest związana z Koalicją Obywatelską, więc myślę, że lepiej, żeby recenzowała to, jak prowadzi kampanię w jej szeroko rozumiana formacja.
I co, jest miejsce na kiełbasę w trakcie kampanii lewicy?
Lewica jest dla wszystkich. Lewica jest i dla